Prawnicy z zespołu prawa pracy w KPMG Law od kilku lat na bieżąco śledzą wszelkie zmiany w przepisach, które mogą mieć kluczowe znaczenie dla pracowników i pracodawców. Chcielibyśmy serdecznie podziękować Państwu za to, że jesteście z nami. W 2024 roku nasze publikacje osiągnęły tysiące wyświetleń, a przygotowany przez nas raport dotyczący zmian legislacyjnych wprowadzonych w ubiegłym roku w prawie pracy osiągnął rekordową liczbę pobrań. Rok 2025 będzie również okresem intensywnych zmian prawnych. Warto się im przyglądać, gdyż będą one miały bezpośredni wpływ na organizację pracy w wielu firmach. Jednym z najważniejszych tematów, który pojawił się w ostatnich tygodniach, było rozszerzenie katalogu dni ustawowo wolnych od pracy.
Zgadza się. W tym roku pracownicy zyskali dodatkowy dzień wolny od pracy. Wigilia została dodana do katalogu dni ustawowo wolnych od pracy. W konsekwencji więc pracodawcy będą musieli, choć pewnie niektórzy już to zrobili, będą musieli zmodyfikować swoje harmonogramy pracy tak, by przewidzieć dla pracowników ten jeden dodatkowy dzień wolny.
Taką dodatkową zmianą, o której warto także wspomnieć, jest wprowadzenie uzupełniającego urlopu macierzyńskiego dla rodziców wcześniaków. Zmiany w tym zakresie mają wejść w życie od 19 marca tego roku.
Wniosek o udzielenie takiego uzupełniającego urlopu macierzyńskiego będzie można złożyć 21 dni przed zakończeniem urlopu macierzyńskiego. Co więcej, w kontekście tego urlopu warto również wspomnieć o jego długości, ponieważ długość uzupełniającego urlopu macierzyńskiego będzie uzależniona nie tylko od okresu hospitalizacji dziecka, ale również od innych czynników, takich jak na przykład masa urodzeniowa dziecka czy tydzień, w którym dziecko się urodziło.
W okresie uzupełniającego urlopu macierzyńskiego będzie także obowiązywała ochrona przed zwolnieniem z pracy. Ale przy okazji omawiania zmian w prawie pracy nie sposób jest też pominąć tematu pracy w upale. Aniu, jakich regulacji, które mają na celu szczególną ochronę pracowników, możemy się w najbliższym czasie spodziewać?
Projektowane przepisy przewidują wprowadzenie maksymalnej temperatury, która będzie dopuszczalna w miejscu pracy. Co więcej, wysokość tej temperatury ma być uzależniona od rodzaju pracy, jaką pracownik będzie wykonywał.
Nowe przepisy mają zobowiązać pracodawców do podjęcia określonych działań w przypadku, jeżeli temperatura w miejscu pracy przekroczy określone dopuszczalne wartości.
Projektowane przepisy mają przewidywać również wprowadzenie tzw. rozwiązań organizacyjnych. Dla przykładu podawane są takie rozwiązania jak wprowadzenie pracy zdalnej, wprowadzenie pracy zmianowej, czy na przykład uregulowanie dodatkowych przerw w pracy. Jedno, na co trzeba zwrócić uwagę, to to, że pracodawca nie wprowadzi tego sam, ponieważ w przypadku, jeżeli w danym zakładzie pracy występują związki zawodowe, to będzie takie rozwiązania organizacyjne musiał z nimi skonsultować. Natomiast w przypadku, gdy w zakładzie pracy nie ma związków zawodowych, obowiązek ten będzie przełożony, czy pracodawca będzie miał obowiązek skonsultowania tego z przedstawicielami pracowników, a co więcej, pracodawca będzie musiał również zasięgnąć opinii lekarza, który sprawuje opiekę zdrowotną nad takimi pracownikami.
Skoro już mówimy o obowiązkach pracowników, obowiązkach pracodawców w kontekście ochrony pracowników, to należałoby się także odnieść do takich obowiązków związanych z ochroną małoletnich przed przestępczością seksualną.
Zgadza się, Agnieszko. W przypadku ochrony małoletnich pracodawcy muszą zapewnić, że osoby, które będą miały kontakt z dziećmi u nich w pracy, będą sprawdzone przed zatrudnieniem pod kątem, nazwijmy to, ich przeszłości kryminalnej.
Dodatkowo na pracodawców ma zostać nałożony obowiązek informacyjny. Będą musieli oni uprzedzić osoby, które mają być przez nich zatrudnione bądź zaangażowane na innej podstawie, o konieczności sprawdzenia ich w odpowiednich rejestrach. Takie działania zwiększą transparentność i świadomość wśród pracowników. W kontekście zmian, jakie czekają pracodawców, nie można zapomnieć też o kluczowym obszarze, który będzie wymagał gruntownego przeglądu.
Niech zgadnę, zapewne mówisz o obszarze wynagrodzeń.
Tak, zgadza się. Wynagrodzenia to obszar, który zawsze budzi wiele emocji i wymaga szczególnej uwagi ze strony pracodawców. Wzrost płacy minimalnej od 1 stycznia 2025 roku oznacza, że pracodawcy będą musieli zrewidować swoje budżety i polityki płacowe. I wzrost ten wpłynie nie tylko na podstawowe wynagrodzenia, ale także na dodatkowe świadczenia, które przysługują pracownikom i których wysokość jest uzależniona właśnie od wysokości płacy minimalnej.
To prawda. Przykładowo można wskazać wysokość dodatku za pracę w porze nocnej, ale również wysokość maksymalnej odprawy, jaka może zostać zapłacona pracownikowi, na przykład w przypadku zwolnień grupowych. Kwota wolna od potrąceń również jest uzależniona od wysokości minimalnego wynagrodzenia. Ale wydaje mi się, że w obszarze wynagrodzeń nie sposób jest nie wspomnieć o dwóch dyrektywach unijnych, które będą musiały być implementowane. Mowa jest o dyrektywie w sprawie adekwatnych minimalnych wynagrodzeń oraz dyrektywie o jawności wynagrodzeń, która będzie wymagała od pracodawców większej transparentności w polityce płacowej. To dopiero będzie wyzwanie.
Ten projekt przewiduje wyłączenie przy określaniu minimalnego wynagrodzenia takich składników jak dodatek za szczególne warunki pracy, premie czy też nagrody. To oznacza, że minimalne wynagrodzenie stanie się bardziej przejrzyste i jednolite. Nowe przepisy wprowadzają także mechanizm corocznej korekty wynagrodzenia, który będzie uzależniony od prognoz inflacyjnych.
Tak, ale chyba to jeszcze nie wszystko, ponieważ projektowane są również zmiany w zakresie wprowadzenia przepisów mających na celu ochronę praw pracownika w obszarze wynagrodzeń. Mowa jest tutaj w szczególności o odsetkach za nieterminową wypłatę wynagrodzenia, którą potencjalnie musiałby zapłacić pracodawca, ale również mają zostać przewidziane surowsze kary w kodeksie pracy.
Ważny jest także temat przygotowań do wdrożenia dyrektywy dotyczącej równości wynagrodzeń. Pracodawcy będą musieli podjąć działania w celu likwidacji luki płacowej, co może wymagać analizy struktur wynagrodzeń i wprowadzenia mechanizmów przejrzystości.
Dyrektywa jakby nie tylko będzie wymagać samej analizy struktur płacowych, o których powiedziałaś, ale również będzie wymagała raportowania. Raportowanie to będzie wymagało od pracodawców nie tylko jakby gromadzenia tych danych, ale również jakby ich analizy oraz regularnego tak naprawdę sprawdzania, ponieważ taki obowiązek raportowania, który ma zostać nałożony, będzie cykliczny.
i pracodawcy w określonych odstępach czasu będą musieli przekazywać określone informacje. Warto wskazać, że takie pierwsze raportowanie czeka nas w 2027 roku. Raportowanie to będzie obejmowało cały rok 2026 i obowiązek ten ma dotyczyć pracodawców, którzy zatrudniają co najmniej 150 pracowników.
Należy wspomnieć również o planowanych zmianach w Kodeksie pracy. Pojawił się projekt ustawy, która ma na celu uproszczenie i doprecyzowanie regulacji odnoszących się do zjawisk niepożądanych w miejscu pracy.
Projekt ustawy, który został opublikowany, przewiduje zmianę definicji mobbingu, ale również przewiduje zmiany w obszarze roszczeń, jakie będą przysługiwać pracownikowi. Nowe przepisy mają przewidywać minimalną wartość czy wysokość zadośćuczynienia, jakie ma przysługiwać pracownikowi, jeżeli zasada równego traktowania wobec niego zostanie naruszona.
Projektowane przepisy przewidują także konieczność określenia zasad równego traktowania, przeciwdziałania dyskryminacji, mobbingowi, naruszenia godności w regulaminach wewnętrznych albo w obwieszczeniach.
Podsumowując, mamy nowy dzień wolny od pracy, planowane zmiany w zakresie weryfikacji pracowników, projektowane zmiany w obszarze wynagrodzeń, ale również właśnie zmiany w obszarze przeciwdziałania zjawiskom niepożądanym w miejscu pracy. To dość dużo jak na styczeń.
Tak, w ostatnim czasie obserwujemy wiele dynamicznych zmian, które mają wpływ na funkcjonowanie przedsiębiorstw oraz na prawa pracowników. Wprowadzenie nowych regulacji wymaga od pracodawców stałego monitorowania i dostosowywania się do zmieniających się przepisów. Nasz zespół prawa pracy w KPMG Law regularnie monitoruje i opisuje te zmiany, dlatego zachęcamy do obserwowania naszego profilu. Do usłyszenia.